Witajcie. Dzisiaj odcinek z ogrodu. Kwitną już pierwsze lilie. Koniec maja, już lilie kwitną. A najstarsza odmiana, polskie stare lilie, nazwane kiedyś smolinosami lub smoluchami. A tu elegancko zimują w gruncie, bo ładnie wychodzą, szybko rosną, szybko kwitną. Obok hosty, fiołków całe tysiące. W tle tuje, magnolia przekwitła. Tak tu jest w tym zakątku. Idziemy dalej, zobaczymy, co kwitnie jeszcze. Tu pięciornik, akurat biały tu jest. Pięciornik sobie kwitnie. Zdziczały chmiel sobie wchodzi i na niego, i na sosnę. Bodziszki w piętrze dolnym, partii dolnej. Tam w dołku, w kosaćce jeden kwitnie nawet dalej na żółto. Taki kolejny półdziki zakątek na naszym podwórku, w naszym ogrodzie. No, to już zakończył swoje przemówienie. Czosnek zielonawy tu kwitnie. Mięta cytrynowa z tyłu. Tu lebiodka oregano. Przyprawa, to taka rabatka ziołowa. Produkty wykorzystywane w kuchni. Ja tu muszę przepielić, bo widzę, trawsko powłaziło. Tu trzmielina z takimi żółto-zielonymi listkami sobie wchodzi na małe ogrodzonko. Ogrodzonko zrobione, bo tu kozy są wyprowadzane i przyprowadzane z pastwiska. Jakby nie było ogrodzonka, to by tą rabatę starabaniły, zjadły, podeptały. No a tu jabłonka jest tak w ogóle. Kwiat nie przemarzł. Dużo jest małych jabłek, powinno być sporo owoców w tym roku.
Czerwona porzeczka. Już zaczyna dojrzewać. Jeszcze parę dni będzie gotowa do zbioru. Czyli na początku czerwca. W tym roku wszystko szybko. Dwa tygodnie szybciej, miesiąc szybciej. Mam tych porzeczek. Przechodzą dalej w maliny. Dalej jabłonka. Taki ni to ogród, ni to sad, ni to podwórko. Ni to zadbane, ni to półdzikie. Ale jest i cieszy. Tu róże, róże, które przycinałem tam późną zimą, wczesną wiosną pokazywałem, jak przycinam. To akurat niska róża, ale wielkokwiatowa, jasno-różowa. Pięknie kwitnie. Kolejna róża, ale taka ze średnim kwiatem, dopiero rozkwita. A tu kolejna róża z dużym kwiatem, wielkokwiatowa, żółta tym razem. Ja to się cieszę, jak są trochę innych kolorów, bo tych różowych kwiatów to mam najwięcej w ogrodzie. No, a płynnie obok o tawuły już na różowo pięknie kwitną. Tu na ogrodzeniu, o tam do sąsiada włazi. Pnąca róża. Kwiatów całe mnóstwo ma. Tam u niego też kwitnie. Ma za darmo róże mu kwitną. Chociaż on taki za miły nie jest w obejściu, no ale niech ma coś z życia i z tego, że mamy wspólną siatkę. Siatkę notabene ja kupowałem i montowałem, bo on to jest taki chytry, udający biednego. No. Ale to życie. Tu róża taka krzaczasta na biało kwitnie. Takie przejście jest. Tu berberys jest. Poszedł w górę, już ma z pięć metrów.
Tam gdzieś są uprawy mini. Idziemy dalej. Tą różyczkę to już pokazywałem ostatnio. Ale ładnie tu rozkwita. Obok taka o, z niskich też różowa. Takie ma kwiaty peoniowate. Dopiero rozkwitają. Tu kolejna tawułka nam kwitnie. Na różowo. To taka stara pergola, na niej kolejna róża. Z założenia pnąca, ale pnie się tak coś powoli i słabo. Tu kolejna trzmielina żółtolistna, ta się płoży za to. Okrywowe stanowi warstwę okrywową na tej rabatce. Tu taka hortensja ogrodowa, taka krzaczasta, no ale już nie widzę, nie widzę pąków w tym roku. Chyba przemarzły. No to trudno. Nie, nie zawsze, nie wszystko się udaje. O! A tu plama. Plama biega na spacerze. Tłusta, biało, rudo, czarna plama. Ma się dobrze. Nauczyła się już polować trochę, chodzi, szuka tu różnych gryzoni. A tak sobie pojedziemy, o. Tu berberys. Tu kolejne hosty. Zielony liść, biała wódka. Tu świerk karłowaty. No różnie przeróżne, różne rośliny. Jedne dla kwiatów, inne dla liści się trzyma, inne jeszcze dla kształtu. Jedne kwitną wiosną, inne latem, inne jesienią. Niektóre przez cały sezon wegetacyjny. Różnie to jest. Tu jest fajna pergola, taka przejście do, do naszej głównej wewnętrznej drogi podwórkowej. A na tej pergoli taka już trzmielina kilkuletnia już urosła już do góry, jeszcze by chciała się piąć. Ja wchodzi dalej, jak pójdzie dalej, to na żywotnik Thunberga wejdzie. Żywotnik Thunberga taki.
Podobny do tui, spokrewniony z tują, no ale o wiele większy. Jak już idzie, już ma kilkanaście lat, kilkadziesiąt, to idzie w wielkie drzewo. Ten już ma ze dwanaście, może, może trzynaście, czternaście metrów i rośnie dalej. Przy drodze, o, tu bratki, cały, cały szpaler. Liliowce już mają pąki, ale jeszcze nie kwitną. Tu krzewuszka Wrigena przekwita. Kolejna pergola, na niej wiciokrzew. Pąki ma, będzie kwit, czekamy. Tu kolejna róża. Róża pergolą. Też sypnęła kwiatem. To szpalerek, chyba begonia, nie pamiętam jak się nazywają. To żona to lubi, to wsadziła. Moje są z tyłu hosty, które sam wyhodowałem z nasion. Tamte rozsadzane były. Też z, z naszej uprawy, ale rozsadzana też z nasion. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. I to, i to powiem tak, że tam bez, bez jakiegoś wielkiego mojego udziału po prostu się rozsiewają, wschodzą i rosną. Nie wszystkie, bo jakby się wszystkie rozsiane wyleszły, to by miały setki albo tysiące. No ale czasami się udaje. Jak się ma tego dużo, to i, to i sukces ogrodniczy przychodzi łatwiej. Tu ciekawo, ciekawostka, <laughs> niedobitek ostatni kwiatek pigwowca, który tam już w marcu kwitł. Koniec maja jeszcze, jeszcze sobie kwitnie roślinka. A, tu kolejne ulubione kwiatki mojej żony. Goździki ogrodowe. Się same tu wysiewają, rozsiewają. Mnie to trochę wkurza, bo one tak robią co chcą, no a ja muszę się do nich dostosowywać. No ale co poradzić. Muszę przyznać, że są ładne. Nie? Takie głównie różowe, jasno-różowe, ciemno-różowe, jakieś mieszańce niektóre. A nad nimi zaczynają kwitnąć takie dzwonki, krzew taki z, z dzwonkami, konwalio podobnymi. Tak trochę, trochę zapach do jaśminu mają podobny, ale, ale inny.
No i na koniec taka wysoka róża. Też tu przerosła rabatę, na wpół zdziczała. Sobie kwitnie i niech kwitnie. Także tyle, tyle relacji ze, ze spaceru kwiatowego po ogrodzie. Pogoda z tej wiosny jest jak latem. Aż się boję pomyśleć, co będzie latem, jak wiosną już jest po trzydzieści parę stopni. Tyle było w kwietniu, teraz w maju. Co będzie w czerwcu, a w lipcu, sierpniu? Pewnie po czterdzieści pięćdziesiąt stopni w cieniu. No, ciekawe, jak damy radę. Trzeba będzie dużo podlewać, siebie też nawadniać. Zresztą co już robię. Także dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć. O, o. Jeszcze ptaszki mi tu śpiewają. Świergotki, słowiki. Czego ja tu nie mam w tych krzakach? Sikorki. No. Dobrze, że są, to trochę tych komarów, tych much trochę zjadają, chociaż tego tyle lata, że nie są w stanie przejeść wszystkiego. No dobra, kończymy ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich, cześć.